Jakiś czas temu, a konkretnie w maju, na obiekcie w Gdańsku przy Grunwaldzkiej odbyły się Mistrzostwa Polski Weteranów. Tytułu broniła Gdańska Lechia z posiłkami z Pruszcza, z Sopotu. No i Lechia obroniła ten tytuł. Lechia wygrała, zdobyła mistrzostwo. Ja tutaj mam okolicznościową piłkę, jakby Państwo sobie spojrzeli na ten piękny herb Gdańskiej Lechii. No i medal. No i medal, ja przytrzymam sobie tutaj, pozwolę Państwu pokazać. Tak wygląda medal. 13 maja 2023 roku. A teraz po treningu takim już mniej więcej miesiąc, półtorej miesiąca po tym, jak odbyły się te mistrzostwa, spotkali się zawodnicy, którzy brali w nich udział i właśnie jesteśmy w trakcie legendarnej trzeciej połowy. Postaramy się zadać kilka pytań, chociaż nie wiem, czy będą chcieli z nami rozmawiać. Zapraszam, chodźcie z nami. Bartek Marczyński. Bartku, jak to jest być weteranem?
Ja nie jestem weteranem, ja gram ligowo, proszę, to są nowe koszulki.
Aha, nie, to idziemy, ty jesteś weteranem. Idziemy dalej. Dzień dobry, panowie, nadeszła ta legendarna chwila. Mistrzowie Polski! Mistrzowie Polski weteranów, tak jak wspominałem, Lechia Gdańsk ze wzmocnieniami z Pruszcza, ze wzmocnieniami z Sopotu. No a my jesteśmy w trakcie legendarnej trzeciej połowy, która nie po tych mistrzostwach, ale po każdym treningu zawsze się odbyć musi. I jest ktoś, kto zawsze jest reżyserem tej trzeciej połowy, Robert Jumas, legenda polskiego rugby. Robert, gdybyś powiedział kilka słów na temat trzeciej połowy, bo na temat rugby to mógłbyś gadać godzinami, a tyle czasu nie mamy.
Trzecia połowa wygląda tak. Pijemy, śmiejemy się, bawimy.
Wspominamy stare czasy.
Pozdrawiam.
Rafał, ty też miałeś okazję zagrać w tym turnieju weteranów. Wcześniej oczywiście również grałeś w lidze. Jak tam serduszko mocniej zabiło, jak znów byłeś na boisku?
No tak, to zawsze, zawsze mocniej bije, zawsze mocniej pije, bije jak <laughs> pije i bije w trzeciej połowie. Także fajnie było, fajna zabawa.
Czy ktoś sprawił wam jakąś szczególną trudność? Bo wiem, że mecz z Arką był taki dosyć ciekawy.
No tak, chyba Arka była najmocniejsza, tak z tych drużyn, które przyjechały, to najwięcej problemów było.
A więc tradycyjnie Arka, tradycyjnie derby, a my przechodzimy dalej przy grillu kolejny z zawodników, którzy brali udział w Mistrzostwach Polski Weteranów. Czy łatwiej jest zdobyć Mistrzostwo Polski Weteranów, czy obsługiwać grilla?
No taka ilość kiełbasy schodzi wśród weteranów, że to nie jest łatwe zadanie, więc ciężko jest i na boisku, i przy grillu. Kurde.
Ale to, o czym mówisz, w ogóle grill tego nie potwierdza. Dwie kiełbaski.
Rozpalamy, na razie tłuszcz się ma wytopić, rozpalić grilla, a wjeżdża, tam leży główna porcja, także.
No idziemy zobaczyć główną porcję. Jacku, jakbyś pokazał główną porcję.
To główna porcja, a to jeden z głównych kandydatów do tej porcji, Norbert Kamoń, legenda polskiego rugby. Norbert, dzisiaj pograłeś troszeczkę w Paryżankę, cały czas w formie, rozumiem.
Cały czas.
I jeszcze gdyby cię chcieli wezwać, czy do reprezentacji, czy do Lechii na mecz ligowy, w każdej chwili jesteś gotowy.
Jak oni mnie wezmą do reprezentacji, to już będzie koniec reprezentacji.
Jak oni cię wezmą, to mnie też chyba. <laughs> W każdym razie Norbert cały czas gra, bierze udział w sobotnich treningach, w tak zwanej Paryżance, a teraz członkowie zarządu z sobotniej Paryżanki, Adam Latopolski, popularny Kodżak, nie wiem skąd ten pseudonim.
Dzień dobry.
Może Adam rozjaśnisz, skąd ten pseudonim?
Nie wiem, w sumie zawsze chyba jadłem lizaki i chyba z tego, że jestem taki łysy, to z tego zostało.
Większość młodych widzów nie wie, kto to był Kodżak. To był taki detektyw, którego grał Telly Savalas, tak, w latach 80.
Muszę się cofnąć do lat 80. Tak, dokładnie. Czemu wszyscy uciekają, się dziwię.
Nie wiem, bo wiedzą, że teraz będzie poważna rozmowa.
Boją się szkła?
Słuchaj, ty byłeś jedną z...
Nie ma.
Ty i Piotrek Płoszaj, tak mi się wydaje, główne motory napędowe organizacji tego turnieju. To było duże wyzwanie logistyczne dla was?
Bardzo duże. Dla nas jako ten skład taki w Lechii Veterans, taki nazwijmy to zarządem, który sami stworzyliśmy, żeby po prostu coś stworzyć, żeby fajne zawody wyszły, no to było ciężko, tak, ale myślę, że sprostaliśmy tym wyzwaniom, że wszystkie drużyny były zadowolone i turniej też był super, także.
Z tego przekazu, który był gdzieś tam z Polski, tak zwany po polsku mówiąc feedback, no to wszyscy byli zadowoleni, gdzieś tam znajomi z innych drużyn to mówi, że świetna impreza i że bardzo im się podobało, także możesz być dumny jako organizator. Piotrek myślę, że też nie ma Piotrka teraz z nami, bo też by nam chyba coś poopowiadał. Parę nocy nieprzespanych mieliście.
Tak, parę nocy i intensywnie, mocno intensywnie, tak naprawdę miesiąc przed, no dużo się działo, głowy parowały, ale wyszło ok, myślę. Dopięliśmy parę rzeczy, także jest też nauczka na przyszłość. Dużo się też nauczyliśmy przez ten turniej, także następnym razem, jak będziemy organizować, myślę, że będzie jeszcze lepiej niż było. Jak to mówili w Polsce, że dołączyliśmy do zacnej grupy trzech drużyn, które w taki sposób organizują Mistrzostwa Polski Weteranów.
Tak dobry.
Tak, w tak dobrej, także myślę, że gdzieś tam nawet myślę, walczymy o czołówkę. Zaraz za Sochaczewem jesteśmy i depczemy im po piętach.
A czy już wiadomo, gdzie w przyszłym roku odbędzie się ten turniej, czy na razie to jeszcze za wcześnie?
Z tego, co doszły do mnie słuchy, to będą to Siedlce, ale już ostrzymy sobie zęby, bo 26 września odbywa się turniej w Sochaczewie. Będzie to turniej międzynarodowy, mają się tam stawić drużyny Francji, Czech oraz Ukrainy oraz polskie drużyny, będzie to Sochaczew Siedlce i Rugby Veterans Polska. I oprócz tego my występujemy w barwach Lechii Gdańsk jako weterani. Także będzie to fajny, duży turniej jednodniowy, 26 wrzesień. Także zapraszamy, mam nadzieję, że przywieziemy złoto stamtąd.
My też Państwa zapraszamy już teraz w imieniu Lechii, w imieniu pozostałych drużyn. Przybywajcie do Sochaczewa. A teraz jeszcze krótka rundka po okolicach trzeciej połowy i za chwilę będziemy kończyć tą relację ze spotkania z mistrzami Polski weteranów.
Uciekają przed nami, boją się. A tutaj, proszę bardzo, panowie nie uciekli. Nie. Mieczysław uciekł, panowie nie uciekli. Kolejni mistrzowie Polski weteranów, czy mistrzowie trzeciej połowy głównie?
Nie no, mistrzowie Polski weteranów.
Prawidłowa odpowiedź?
Weteranów.
A czy w składzie byli mistrzowie Polski, którzy zdobyli tylko mistrzostwo trzeciej połowy, a niekoniecznie cokolwiek na boisku?
Nie, wszyscy grali, każdy na chwilę wszedł, więc wszyscy są równoprawnymi mistrzami Polski.
Każdy zaliczył swój epizod na boisku.
Tak.
Czy taka impreza dla was jako zawodników, którzy gdzieś już tam zakończyli swoje granie, to poza możliwością spotkania się z kolegami, często po latach, jest także jakaś taka adrenalina, żeby wygrać ten tytuł, czy tylko tak, żeby sobie pograć?
No już po tylu tytułach chcielibyśmy utrzymać mistrza Polski. No to już nie jest zabawa jak na początku, ale teraz już chcielibyśmy, co roku bardziej się spinamy przed każdym mistrzem Polski i chcemy ten tytuł utrzymać. Więcej trenujemy, lepsze odżywki.
Czyli mimo tego, że powiedzmy już emerytura to adrenalina, taki wyścig sportowca po sukces cały czas trwa.
Zabawa zabawą, ale nie lubimy przegrywać.
No i to są prawdziwi sportowcy, prawdziwi zawodowcy. My już powoli się będziemy żegnać. Jeszcze tylko rzut oka na tych może już niezbyt młodych, ale ciągle ambitnych sportowców. Dziękujemy, widzimy się w kolejnych odcinkach Rugby z Falą.